Cześć, to jest Julisa. Dzisiaj jest film, w którym będzie to kolejny film z serii halloweenowej. I dzisiaj będziemy robić makijaż, ponieważ wzięłam pomysł z waszych komentarzy, ponieważ w filmie w którymś haulu, tam, nie wiem, bo trochę haulów tam było, ale dobra, nieważne, był komentarz o tym, żebym zrobiła odświeżenie makijażu klauna, w sensie Pennywise'a, i stwierdziłam, że w sumie dobra, mogę to zrobić, więc robimy klauna bardziej w słodkiej wersji, więc zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Pamiętajcie też oczywiście zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję na kanale po więcej tego typu filmów. Ja mówię od razu wam, żebyście się nie przyzwyczaili do tego okropnego tła, ponieważ to tło jest okropne, naprawdę. To próbowałam tylko tak, żeby wyglądało bardziej halloweenowo za mną, więc bardzo nie przykładam do tego. Będziemy robić całe dekoracje oczywiście tego mojego domu, mieszkania, nie wiem. Dobra, więc dobra, ja muszę się zabierać za ten makijaż, ponieważ zajmie mi to dosyć długo czasu. W sensie nie, nie zajmie mi dużo czasu, ale dobra. Nieważne, zaraz zabieramy się do tego. Makijaż zaczynamy od... Oczywiście trzeba mieć paletkę, w sensie trzeba mieć paletkę kolorową i trzeba też mieć lusterko. Ja akurat mam lusterko z paletki, jak zawsze. I do tego makijażu będziemy używać tych różowych cieni. Ja jeszcze zobaczę, jakiego cienia będę używać, ale w kamerze patrzę i chyba będzie ten. Ten będzie najlepszy, więc bierzemy się do roboty. Będziecie oczywiście mieć to w przebitkach. Jak widzicie, miałam to zrobić cieniem po przebitce, ale stwierdziłam, że po prostu będzie mi łatwiej zrobić to po prostu różową szminką, więc przerzuciłam się po prostu na szminkę. I w ogóle, przepraszam, jeżeli to będzie trochę nierówne, ponieważ nawet w kamerze trochę widać, że to jest nierówne, ponieważ ja stwierdziłam tak po prostu, że zobaczyłam ten komentarz, stwierdziłam, że robimy. Znalazłam sobie po prostu jakieś zdjęcie mniej więcej poglądowe i zaczęłam po prostu tworzyć to, co mam obecnie na twarzy. Więc nawet nie robiłam żadnej jakby jakiejś próby tego robienia. Okej, teraz jak gdzieś na przebitkach zrobiłam sobie takie kropki białym cieniem, chociaż to wygląda, jakby było jakiś jasny różowy, czy coś bardzo jasny taki różowy. I dołożyłam sobie te straszne usta, które mi się tak strasznie nie podobają.
Są okropne, są takie różowe. Nie, dobra, nieważne. Robimy teraz chyba jeszcze dużo rzeczy mam trochę do roboty, ale dobra, nie będę przedłużać, więc robimy dalej część makijażu, czyli będziemy robić chyba, będę robić oczy. Są te paletki, co powiedziałam wcześniej, i ten odcień wezmę sobie. W ogóle mi się kruszy tutaj ten cień. Fu, dobra. Lecimy już dalszą częścią makijażu. Okej, więc już zrobiłam sobie oczy i dołożyłam lekko świecący cień. Bałam się, że ten cień się nie połączy z tymi kreskami, ale się akurat połączył, więc jest spoko. I teraz przechodzimy do ostatniej części, czyli do zrobienia nosa. Ja oczywiście wybrać, więc lecimy z zrobienia tego makijażu. Lecimy. Okej, więc tak wygląda efekt końcowy. Powiedzcie mi, jak to wygląda i czy wam się w ogóle podoba. Więc tak, ja pomyślałam, że zrobię właśnie tego typu makijaż, bo nie powiedziałam tego. Dlatego, że może są tutaj też młodsze osoby, które na przykład nie chcą być tak bardzo krwawo malowane, czy jakoś tak strasznie. No to stwierdziłam, że taka lekka wersja słodkiego klauna będzie najlepsza dla tego typu osób. Jest też bardzo łatwa, bo używam tylko głównie paletki cieni kolorowych i tylko pomadki, żeby zrobić jakiś taki zarys i nic więcej. Pędzelki tylko są potrzebne. I w sumie bardzo łatwy ten makijaż jest. I to tyle. Dziękuję bardzo. Widzimy się w następnym filmie na moim kanale. Bye!